Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne co drugi dzień znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. W sieci pojawiło się przerażające nagranie ze Skoczowa. W szokujących ujęciach widać niepokojąco zachowującą się kobietę, która jest pod wpływem silnych środków odurzających. Jej agresywne zachowanie i niekontrolowane ruchy wywołały przerażenie wśród świadków. Pomimo prób interakcji ze strony świadków, kobieta nie reagowała na żadne próby kontaktu. Świadkowie natychmiastowo zgłosili incydent lokalnym służbom. W krótkim czasie na miejscu pojawił się patrol policji, który podjął działania w celu uspokojenia sytuacji i zabezpieczenia miejsca zdarzenia. Jednocześnie wezwano specjalistyczny zespół ratunkowy, który przybył na miejsce, aby udzielić kobiecie odpowiedniej pomocy medycznej. Policjanci byli zmuszeni użyć siły, aby zatrzymać kobietę, ponieważ jej stan był na tyle niebezpieczny, że wymagało to zdecydowanych działań. Ich priorytetem było zapewnienie bezpieczeństwa nie tylko niej, ale także innych osobom w sklepie. Po zatrzymaniu policjanci przekazali kobietę służbom ratunkowym, które natychmiast podjęły odpowiednie kroki i przewiozły ją do szpitala na badania. Jak podaje portal beskidzka24.pl, kobieta prawdopodobnie wcześniej zażyła narkotyk o nazwie flakka. Jego inna nazwa to narkotyk zombie, ponieważ powoduje, że po jego zażyciu ludzie stają się agresywni, dysponują wręcz nadludzką siłą i są odporni na ból. Wstrząsające wydarzenia miały miejsce w piątek 21 lipca wieczorem na ulicy Zygmunta Augusta w Słupsku. Jeden z mieszkańców wyciągnął broń palną i zaczął strzelać z balkonu swojego mieszkania. Szybko rozpoczęła się wymiana informacji między mieszkańcami dzielnicy. Pocztą pantoflową dotarła do nich informacja, że mężczyzna, który strzela, jest pijany. Sytuacja wywołała panikę wśród sąsiadów, którzy natychmiast wezwali policję po usłyszeniu wystrzałów. Na miejsce zdarzenia przybyli antyterroryści, którzy zatrzymali mężczyznę. W mieszkaniu 42-latka znaleziono 23 sztuki broni, w tym gazowej i hukowej. Zostanie ona poddana analizie pod kątem legalności jej posiadania, przekazywał młodszy aspirant Jakub Bagiński, oficer prasowy słupskiej policji. Prokurator zastosował wobec niego dozór policyjny i zakaz opuszczania kraju. Mężczyzna nie był wcześniej karany. Zgodnie z kodeksem karnym, kto bez wymaganego zezwolenia posiada broń palną, podlega karze pozbawienia wolności nawet do 8 lat.
Sąd Najwyższy podtrzymał karę 25 lat więzienia, którą otrzymali rodzice pięcioletniej Elizy. Dziewczynka została przez nich zagłodzona. Umierała kilka miesięcy. Wiedząc o zbliżającej się nieuchronnie śmierci własnego dziecka, z uwagi na skrajne niedożywienie, wygłodzenie, nie zrobili nic, żeby je ratować. Niewystarczająco je karmili i poili, pozostawili bez żadnej opieki. Zdawali sobie sprawę, że jak nic nie zrobią, to dziecko umrze. Dziecko umierało w warunkach bytowych urągających ludzkiej godności, a proces tego umierania trwał parę miesięcy, ocenił sędzia Andrzej Tomczyk, cytowany przez TVN24. Eliza, niepełnosprawna dziewczynka, zmarła w październiku 2017 roku w kamienicy w Bielsku Białej w dramatycznych okolicznościach. W wyniku nagłego pogorszenia jej stanu zdrowia zostało wezwane pogotowie ratunkowe, które natychmiast zareagowało na sytuację i skontaktowało się z policją. Okoliczności, w jakich żyła dziewczynka, były zatrważające. Została znaleziona w kojcu, do którego prowadziła wydeptana ścieżka przez stertę śmieci. Miała poważne schorzenia układu nerwowego oraz porażenie czterokończynowe. Nie chodziła, nie siadała, nie mogła samodzielnie jeść. Trzeba ją było karmić pozaustrojowo. W mieszkaniu przebywała też trzyletnia siostra Elizy. Ona również była niedożywiona. Matka pięciolatki, Karolina G., pracowała w handlu i gastronomii. Jej partner Damian czy nie pracował. Sąd skazał oboje na 25 lat więzienia, natomiast prokuratura domagała się dożywocia. Strzelanina na wrocławskim osiedlu Nowe Żerniki. Nierozpoznani sprawcy oddali serię z broni w okna mieszkania, ostrzelali sklep z alkoholem i celowali w głowę człowieka, który w ostatniej chwili schronił się przed serią amunicji. W sobotnie południe 22 lipca na wrocławskim osiedlu Nowe Żerniki, przy skrzyżowaniu ulicy Barskich i Alei Architektów, doszło do incydentu z grupą mężczyzn. Grupa ta spożywała alkohol i głośno się zachowywała. Wzburzona sytuacją kobieta, mieszkająca w pobliżu, postanowiła zwrócić im uwagę. Niestety reakcja mężczyzn na upomnienie była agresywna. Nie chcieli przerwać głośnej libacji i zaczęli kierować w stronę kobiety obraźliwe i wulgarne słowa. Przestraszona kobieta postanowiła wezwać policję w celu interwencji. Niestety, zanim radiowóz policji zdążył przybyć na miejsce, mężczyźni zdążyli się już oddalić w nieznanym kierunku. Po zemstę wrócili jednak po kilku godzinach. Około godziny 23 w kierunku okien mieszkania kobiety, która zwróciła im uwagę, padła seria strzałów. Pociski powybijały szyby w 5 mieszkaniach. Mąż kobiety wybiegł na zewnątrz, aby sprawdzić, co się dzieje. Świadkowie wskazali mu grupę mężczyzn, którzy najprawdopodobniej oddali strzały w kierunku okna mieszkania.
Podszedłem do nich, a mężczyźni zaczęli mnie wyzywać i skierowali karabin, najprawdopodobniej pneumatyczny, w kierunku mojej głowy. Zacząłem uciekać, wtedy padła seria strzałów. W ostatniej chwili udało mi się schronić do pobliskiego marketu alkoholowego. Pociski trafiły w szybę drzwi wejściowych, uszkadzając ją. Napastnicy uciekli, relacjonuje zaatakowany mężczyzna. Na miejsce zdarzenia przyjechała policja. W akcji poszukiwawczej uczestniczyło kilka radiowozów oraz ekipa z psami tropiącymi. Sprawców nie udało się znaleźć. Rozbito warszawski gang narkotykowy. Na czele przestępczej grupy stał gangster o pseudonimie Ojciec, a towarzyszyli mu jego pomocnicy, którzy byli pseudokibicami znanego warszawskiego klubu sportowego. Grupa wprowadziła na rynek narkotyki o wartości oszacowanej na aż 5 milionów złotych. Ich działania dobiegły końca, gdy policjanci z Centralnego Biura Śledczego rozpoczęli skoordynowaną akcję w celu rozpracowania i zatrzymania przestępców. Na filmie z tej policyjnej akcji widać, jak antyterroryści przeprowadzają szturm na mieszkania dealerów. W sumie zatrzymano 11 osób w wieku od 21 do 43 lat. Niektórzy z nich są dobrze znani policjantom, ponieważ w przeszłości wchodzili już w konflikt z prawem, byli między innymi karani za przestępstwa narkotykowe. Zatrzymanych doprowadzono do prokuratury okręgowej Warszawa-Praga, gdzie usłyszeli zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej. Marcin K., pseudonim Ojciec, usłyszał także zarzut kierowania tą grupą. Wszystkim zatrzymanym grozi także odpowiedzialność za wprowadzanie do obrotu znacznych ilości środków odurzających i substancji psychotropowych. Sąd zadecydował o zastosowaniu wobec 9 osób tymczasowego aresztowania. Jeden z podejrzanych został doprowadzony do prokuratury z aresztu śledczego, gdzie przebywał w związku z wcześniejszym zatrzymaniem za posiadanie znacznych ilości narkotyków. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.